Taki mały update, jeśli chodzi o dokończenie wczorajszego challenge'u na Freetrade. Zamiast Realty Income kupiłem dwie akcje Mercedesa, jedną akcję British Tobacco i 11 akcji Legal General. Fajny bajer, który mi się podoba w Freetrade, to, że pokazuje Ci, jak Twoje inwestycje są posortowane w sektorach. Także 23,7% jest w nieruchomościach, 23,6% w finansach, to są też ubezpieczenia, consumer goods 19,8%, energy, mining i samochody. Także jest to w miarę dobrze zdywersyfikowane portfolio. Jest zainwestowane w tym prawie 1000 funtów. Funt 43 zostało, bo nie mogę nic za to kupić. Najtańsza akcja kosztuje chyba 2 czy 2,5 funta. Także czekam na jakieś dywidendy, które będą reinwestowane. Więcej w kolejnych odcinkach. Pozdro.